Cześć, witam Was w moim drugim poradniku. Yy, jak zrobić armatę z T N T. A więc tak, potrzebne nam będą cztery dozowniki, yy, jedna czerwona pochodnia, dwa, dwa redstone'a, jeden drewniany przycisk, yy, cztery szkła, dziewięć byle jakiego materiału na podłogę, jedna kamienna płytka, wiadro z wodą i cztery staki T N T. A więc tak. Najpierw bierzemy podstawę i kładziemy w taki kwadrat, jak jest w tym, w craftingu. O. Teraz yy, może zaczniemy od dozowników. No, zrobimy, żeby nam tam strzelało. Yy, to tutaj, tutaj i tutaj. Teraz bierzemy czerwoną pochodnię. Na shifcie kładziemy ją tu i kładziemy dozownik. Ten dozownik musi być, o, to, no, chwilę. O, tak, żeby strzelało tam. Teraz bierzemy kamienną płytkę i kładziemy ją tutaj. Teraz bierzemy wiadro z wodą, wlewamy tu. Yy, nie wiem, co się stało. Jakiś lak. Tu wkładamy. Do każdego wkładamy po ile chcemy. Ja kładę po stak. Dobra, jeszcze tutaj. Dobra. Teraz bierzemy redstone. Kładziemy go tu, o, tu i tu. Yy, bierzemy szkło. Tutaj kładziemy. O. I teraz na shifcie kładziemy ten przycisk. Musi być drewniany, jeżeli chcecie, żeby dobrze działało. O, więc, więc lecę. I leci. I już. Pokażę wam to od tyłu i od przodu. Złączamy. Wyskakuje T N T. Bum. Jak stoimy przy armatce, ona zabiera nam pół serduszka. Teraz tutaj stoimy. Widzicie, pół serduszka. I tam wybucha. No, a więc tak się robi tą armatkę. Subskrybujcie, mówcie, nie wiem, co chcielibyście wiedzieć, jak się buduje, to, to wam pokażę, no. To cześć, do zobaczenia i na razie.